Proszę powiedzieć, skąd pomysł pierwszych dni prasy katolickiej?
No, główna idea zrodziła się stąd, że chciałem przybliżyć parafianom prasę katolicką, no więc nic lepszego nie wydawało mi się jak, jak zrobienie takiego kiermaszu, spotkania z redaktorami, żeby pokazać takie ludzkie oblicze redakcji katolickich. One są traktowane dość, dość niszowo, a przecież tam są bardzo wartościowi ludzie i spotykając się z nimi, także to oblicze takie, takie pełne wartości i pełne takiego ludzkiego wymiaru daje możliwość parafianom. Stąd tak, taki pomysł i, i stąd też pomysł do, do pewnej dystrybucji już, już numerów archiwalnych, które można rozdawać, gdzie można sobie zabrać do domu i wtedy na spokojnie zapoznać się z prasą katolicką, czego okazji nie byłoby wcześniej w ogóle.
Jednak nie kończy się na kiermaszu. Kolejne dni to kolejne atrakcje, dość ciekawe, premiery filmów.
Tak, to znaczy pomysł był taki, że nie chodzi tylko o, o niedzielę. Niedziela jest takim pierwszym, e, pierwszym z dni e, prasy katolickiej, to w zamyśle ma być cały tydzień, a ponieważ teraz e, jest Boże Ciało, więc ogranicza się tylko do środy, więc mamy spotkania z redaktorami. Tak po, po konsultacji z wszystkimi redakcjami doszliśmy do wniosku, że każdego roku inna redakcja będzie niejako odpowiedzialna za, za dni. W tym roku jest to niedziela. Księża redaktorzy z tego tygodnika głoszą Słowo Boże, a w tygodniu chodzi o to, żeby można było się spotkać z osobowościami danego tygodnika, a także przybliżyć parafianom jakieś najważniejsze tematy, najciekawsze, którymi tygodnik się zajmuje. I w poniedziałek będzie to spotkanie z redaktorem naczelnym Niedzieli, księdzem infułatem Ireneuszem Skubisiem, na, na temat historii tego tygodnika na tle ostatnich dziesięcioleci, najnowszej historii naszej ojczyzny, tych zmian, które były i tego, jak prasa katolicka się w tych zmieniających się czasach odnajduje. We wtorek to będzie spotkanie z redakcją młodych tygodnika Niedziela na temat wolne związki czy związki wolnych ludzi, a więc pewien bardzo palący problem dotykający dzisiaj całe młode pokolenie. I środa to będzie film także przez ten tygodnik przygotowany o kandydacie na ołtarze Słudze Bożym Jerzym Ciesielskim.
No dzisiaj jest Niedziela Trójcy Przenajświętszej i to są pierwsze dni promocji prasy katolickiej w tej parafii. I y, Słowo Boże no, y, najpierw jest skupione na tych tekstach biblijnych, które odnoszą się do dzisiejszej uroczystości. I przy okazji prezentujemy również to, co mamy do zaoferowania jako Tygodnik Katolicki Niedziela i inne pisma, które tutaj też są również obecne. Y, I jesteśmy tutaj na zaproszenie księdza proboszcza, księdza Marka, z czego się bardzo cieszymy i na ile to jest możliwe, staramy się właśnie głosić Boże Słowo poprzez prasę katolicką, poprzez media katolickie, które dzisiaj są w wielu wypadkach rugowane z życia publicznego, a pokazują one przecież tę autentyczną rzeczywistość która jest jakby oparta na Ewangelii według Pana Jezusa. Ja myślę, że prasa katolicka w pierwszym rzędzie ma formować człowieka pod tym względem takim duchowym, religijnym. Pewnie jest potrzebna i polityka, jest potrzebna i jakaś taka wiedza na temat pewnych zjawisk, które zachodzą w społeczeństwie, ale wszystko jest w optyce katolickiej. Na tym to polega i myślę, że służy prasa katolicka tej permanentnej formacji ludzi, którzy są w tym momencie na mszy świętej, potem wychodzą z gazetą w ręku i mają przez tydzień pewne rzeczy do przemyślenia, do przeczytania.
Myślę, że jeśli możemy mieć przekonanie albo próbować mieć przekonanie, że na rynku, w ogóle na rynku medialnym w Polsce jest ktoś, kto chce polskiemu czytelnikowi powiedzieć prawdę, to z największym prawdopodobieństwem są to media katolickie, a, a nie media świeckie. Um, oczywiście nie chcę generalizować i jakoś wszystkich tutaj szufladkować i, i, i wrzucać do jednego worka, natomiast y, myślę, że taką cechą wyróżniającą media katolickie jest rzetelność, obiektywność, przede wszystkim dążenie do prawdy. Dzisiaj mamy taką tendencję, że wszyscy uważają, że mogą mieć swoją prawdę. Ja mogę mieć swoją prawdę i powiedzieć za chwilę, że moim zdaniem ten mikrofon jest niebieski, a wszyscy widzą, że on jest pomarańczowy. Myślę, że media katolickie stawiają na to, żeby jednak przedstawiać świat obiektywnie. Wiadomo, że nie zawsze się to uda, bo człowiek nie jest obiektywny. Dziennikarz sam w sobie nigdy nie będzie w stu procentach obiektywny, bo ma swoje poglądy, ma swoje przekonania, ma swoje wierzenia. Natomiast naprawdę mam takie przekonanie, że w mediach katolickich udaje się dobrze oddzielać komentarz od informacji i, i po prostu szukać tej prawdy, która jest jedna.
Tryby to jedyny w Polsce katolicki miesięcznik dla studentów. Ukazuje się od dwóch i pół roku. Początek Tryby mają w Krakowie, gdzie, gdzie zaczęliśmy wydawanie w styczniu dwa tysiące jedenastego roku. Natomiast obecnie ukazujemy się przede wszystkim w Krakowie, ale też w Warszawie. Łącznie na dziesięciu uczelniach. Nakład siedem tysięcy egzemplarzy rozdawanych bezpłatnie, tak jak też inne, inne, inne miesięczniki studenckie. I piszemy o tym, co dotyczy studentów, o relacjach, o tym, jak, jakie wybie-, jakie, jakich dokonywać wyborów w życiu, gdzie można się zaangażować w czasie studiów, bo promujemy różne, różne organizacje wolontaryjne. Piszemy także o sprawach wiary, tak żeby studenci mogli pogłębić swoją wiedzę taką religijną i, i, i żeby, żeby byli świadomi tego, w co wierzą. I piszemy także o sprawach damsko-męskich, czyli to, co nas wszystkich interesuje, natomiast jak na to spojrzeć z perspektywy Pana Boga.
Takie dni prasy katolickiej to dobra forma właśnie pokazania, że, że jest duże bogactwo.
Tak, właśnie mamy teraz okazję dzisiaj przedstawić naszym tutaj, którzy przyjdą, parafian, Poszczególne gazety, czasopisma, dwutygodniki, tygodniki. Wiemy, że na co dzień część z nich nie ma styczności z niektórymi z tytułami, ponieważ głównie znany jest z wydawców jeden lub dwa, a tutaj mają okazję porozmawiać z nami, zapoznać się z treścią nowych tytułów w zmienionej formie i zapytać o szczegóły.
Jesteśmy miesięcznikiem parafialnym tutaj lokalnie. Działamy od dwa tysiące czwartego roku, czyli dziewięć lat można, można zaokrąglić. Zbliżamy się do ostatniego numeru, także powiedzmy pewne oczekiwanie, to ten taki mały jubileusz, no bo sto numerów to jednak jest takie ważne, powiedzmy, wydarzenie dla, dla czasopisma. I mówiąc krótko, podejmujemy tematy jak najbardziej, staramy się, aby to były tematy najbardziej parafialne, lokalne, czyli szczególnie wydarzenia z naszej wspólnoty parafialnej. Dajemy dość duży nacisk na fotogalerię, bo wydaje nam się, że i takie też mamy sygnały od czytelników, że jest to popularne, czyli ludzie po prostu lubią siebie gdzieś tam odnaleźć z jakiejś uroczystości, z, z pierwszej komunii, z jakichś pielgrzymek i tak dalej, i tak dalej. Więc staramy się w miarę możliwości jakieś właśnie kolorowe fotografie. Oprócz tego tematy parafialne, czyli na przykład przedstawienie, powiedzmy, księży pracujących, sióstr, osób związanych ze wspólnotą. I oczywiście oprócz tego są też elementy szeroko rozumiane kościelne, czyli takie tematy aktualne jak no choćby wybór papieża z takich ważniejszych, więc staramy się też to podejmować, chociaż jest to naszą pewną misją, żeby tego było powiedzmy mniej. W takim sensie, że jest dużo czasopism, tak jak nawet tutaj na dzisiejszym naszym spotkaniu, prawda, Niedziela, czy też inne czasopisma, dlatego chcemy być na lokalnym podwórku i obejmować te lokalne tematy. Wiadomo, że jako redakcja otrzymujemy jakieś sygnały, więc y, są to pozytywne sygnały, więc no to jest dla nas jakiś bodziec do pracy, tak? Czyli gdyby, gdyby ludzie nie przychodzili, nie pytali, nie uzupełniali tam biblioteczki, nie szukali jakichś archiwalnych numerów, no to y, pewnie by to inaczej byśmy też do tego podchodzili, ale w związku z tym, że jest pozytywny odzew, y, także duże wsparcie księdza proboszcza, który, który jakby rozumie wagę tego dzieła, bo tak naprawdę miesiąc w miesiąc między dziewięćset do tysiąca, czasem tysiąc sto egzemplarzy udaje nam się wśród parafian rozprowadzić. Także no cieszymy się i, i jakoś to dzieło trwa i byle do przodu.
Czyli do środy zapraszamy do parafii Matki Bożej Nieustającej Pomocy.
Tak jest. Osiedle Bohaterów Września trzydzieści trzy.